Siemano i tylko forBET, Andrzej Fonfara, Bogdan Maciejczyk wrócił do nas.
Bogdan Maciejczyk, Andrzej Fonfara,
Dokładnie. Przed nami sobota, dwie świetne gale. Mike Tyson, Roy Jones Jr. I Daniel Dubois kontra Joe Joyce.
Daniel.
Dwie walki w wadze ciężkiej.
Super, to jest super heavyweight.
Jedna powiedzmy poważna, tak, bardzo poważna, Dubois kontra Joyce, druga troszeczkę mniej poważna i zaczniemy od tej mniej poważnej, czyli Roy Jones Jr. i Mike Tyson.
I Mike Tyson.
54 lata, Mike Tyson, Roy Jones 51, panowie już no powiedzmy w podeszłym wieku, w połowie, tak.
No nie, no w połowie są chyba, nie? Bo my byśmy chcieli dożyć do setki, tak? Także oni są w połowie naszej drogi.
Dokładnie. No i co? I na pewno nie zabraknie w tej walce emocji, tak?
Z tego co wiemy, mają tam chłopaki jakieś rules, takie, które nie pozwalają im robić jakichś rzeczy, które w ringu w momencie, kiedy wychodzą, są raczej normalnością, którą chcemy zobaczyć. Poszła ta fama, tak, że nie może być KO, czyli nie może być nokautowanie, nie możemy nokautować siebie nawzajem, prawda?
Tak. Kiedy będzie rozcięcie, walka się kończy. Nie ma werdyktu walki. 8 rund, dwie minutowe rundy.
2 minuty.
Większe rękawice, bo 12-uncjowe.
Normalnie się boksują w dziesiątkach.
W dziesiątkach lub ósemkach. No i bez kasków, tak? Komisja stanu Nevada, Kalifornia, przepraszam, i Andy Forrester, który jest szefem komisji, mówi, że ta walka nie będzie punktowana.
Kalifornia. Czy Kalifornia? Walka w Kalifornii. A właśnie, właśnie, właśnie. Bo tak mówią, ale organizator walki, tak?
Znowu organizator walki Kavanaga mówi inaczej.
Mówi inaczej.
No zobaczymy, jak to będzie. Wiadomo, że Mike Tyson no jest znany z różnych ciekawostek.
Ciekawostek. Ciekawostką właśnie mogę powiedzieć?
Odgryzł ucho Holyfieldowi, także zobaczymy, co będzie tutaj.
Ale mu oddał. Ale oddał mu to ucho.
Oddał później, tak, zapukał później i oddał.
Widzieliśmy tak i oddał mu to ucho. W każdym bądź razie, a wracając do werdyktu tej walki, prawda? Co jest ciekawostką, jest to, że walka będzie punktowana przez byłych bokserów. I ta walka będzie punktowana przez nich na odległość, tak? Oni...
Tak, na odległość przed ekranem telewizyjnym i po każdej rundzie będzie ta jakby no, walka punktowana, także cały czas będziemy na bieżąco znać widyk.
A kto punktuje tę walkę, pamiętasz?
Między innymi Chad Dawson, z którym mieliśmy przyjemność walczyć, także
Mieliśmy przyjemność, tak. Tak. Andrzej, nie wiem czy wiecie, Andrzej znokautował Chada Dawsona w ostatniej rundzie. Przed tą właśnie rundą powiedziałem: Andrzej, jak go nie znokautujesz, to koniec z marzeniami.
to przegrasz walkę.
A Andrzej mówi do mnie tak, odsunął mnie i mówi, patrz na to. I go znokautował w 10.
Tak było, tak było.
rundzie. Także on sędziuje, tak?
Także dajmy typ na tą walkę Roy Jones kontra Tyson.
No to widzisz.
Jeżeli no, wyjdą panowie i zaboksują na serio, to co się stanie? Twoim zdaniem?
No ja myślę, że Mimo że jest starszy Mike Tyson, jest cięższy, jest bardziej, był przynajmniej bardziej taki agresywny w tym ringu, prawda?
Agresywny.
Roy Jones nie był takim agresywnym zawodnikiem, aczkolwiek dużo tych swoich walk wygrał, prawda, przed czasem. Także ja bym postawił na Mike, ja bym chciał, żeby Mike wygrał, wiesz?
Oczywiście no
Mimo tego
świetny technik, powiem tu może bardziej pod kątem bokserskim. Roy Jones Jr. świetny technik, praca na nogach, szybkość, ten luz, tak, Mike Tyson wiadomo, no agresja, taki uliczny styl, tak, podwójna garda, gdzieś tam coraz ucieka, doły, krótkie ciosy, świetny lewy sierpowy, podbródki. No zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że Roy Jones tutaj na pewno jest w roli takiego pięściarza, który będzie gdzieś tam uciekał, jest trochę młodszy, tak, później skończył karierę, no miał tych walk trochę lepszych przy tej końcówce kariery.
lidera.
Mike Tyson troszeczkę w tą końcówkę kariery, no taką miał średnią, tak. I myślę, że tutaj Roy Jones będzie takim moim faworytem, jeżeli chodzi o no, to walkę. Także ja obstawiam Roya Jonesa i wygraną Roya na punkty.
No. No tak, no ja mam nadzieję, że ja bym chciał, żeby Tyson wygrał przez nokaut, ale jak już powiedzieliśmy wcześniej, nokautu w tej walce nie może być, więc tak słucham mojego przyjaciela i chyba też bym poszedł z tym Royem Jonesem Juniorem z tego względu, że jednak wiek robi różnicę, co? I te 3 czy tam 4 lata w tym wieku to już na dużo, nie?
Robi swoje. Choć no obaj panowie mają ponad 50 lat, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało naprawdę w ringu.
To co obstawiamy? Obstawiamy delikatnie w stronę Roya.
Ja myślę, że jeżeli bym obstawiał, to Roy Jones Jr. na punkty.
I o, jedna mała uwaga właśnie, bo chłopaki, nie wiem, czy wiecie, a dalej podlegają pod badania antydopingowe i ciekawostką jest to, że wszystko badają, wszystkie te rzeczy, te anabole i inne sprawy, ale
Nie ma testu na marihuanę.
na marihuanę. Wiecie dlaczego?
Bo Mike Tyson jest pomysłodawcą też i ma firmę,
Tyson Ranch?
która zajmuje się legalną produkcją marihuany w Stanach. No i sam też przyznaje się, że często pali i dokładnie, dokładnie.
Że tak. Że testuje i może przetestować przed walką, więc to też może go zgubić, pamiętasz?
No zobaczymy.
Może będzie mniej agresywny przez to.
Może będzie mniej agresywny, może.
I to będzie plus dla Roya Jonesa Juniora. I on go uśpi.
Dokładnie. Wszystkiego dowiemy się w sobotę. Staples Center, Los Angeles.
Też tam boksowałeś.
Boksowałem.
Byliśmy tam, tak.
Zapraszamy.
Tak, to jest Tyson versus Roy Jones Jr.
Boom. Daniel Dubois kontra Joe Joyce. Już tą sobotę Frank Warren szykuje nam świetne, świetne starcie.
Super, super heavyweight.
Dwóch niepokonanych pięściarzy.
15-0 ma Dynamit, czyli Dubois,
15-0 Dynamit, 23-letni Dubois i 35-letni Joyce, 11 wygranych, 10 przed czasem.
Joyce. 10 nokautów.
No pięściarze na pewno z uderzeniem, bo praktycznie wszystkie walki kończyły się przed czasem. Także wydaje mi się, że ta walka skończy przed czasem, tylko no, kto tu będzie faworytem?
To pierwszy.
Anglicy mówią, że ta walka jest 50-50, Amerykanie stawiają na Daniela Dubois. No i co?
Tutaj mamy co?
I co wtedy?
Ja myślę, że no młodość, młodość, nie? Młodość, myślę, że to jest tak, młody wilk, młody głodny wilk, dynamit, 23 lata, a no on jest na początku swojej kariery.
Młodość, młody wilk. Mi też tak się wydaje.
Ja myślę, że na pewno będzie chciał walczyć.
Dokładnie, obaj pięściarze jakby no nie boksowali jeszcze z jakimiś wielkimi nazwiskami wcześniej. Chyba Joyce boksował z Jegginsem, z którym wygrał na punkty. A poza tym tam reszta tych nazwisk no nie jakoś nie zachwyca, że tak powiem.
Jedyna walka przeciwnika Tysona albo Roya Jonesa Jr. tam nie było, nie?
Nie było.
W przeciwnikach, no właśnie, no. Także
Także no fajna, fajna walka, bo dwóch niepokonanych. Wiadomo, no też
waga ciężka, także każdy cios może zmienić wszystko.
walka młodości z doświadczeniem Joyce'a, z olimpijczykiem. No zobaczymy, ale ja myślę, że Dubois tą walkę wygra. Zobaczymy też, jak Joyce tą walkę zacznie, bo widziałem na ważeniu, no jest bardzo szczupły, naprawdę, naprawdę dobrze wygląda, chyba najlepsza forma w jego karierze.
A Joyce nie jest ten, który się tak rozpędza dosyć długo, tak jak ty kiedyś robiłeś właśnie?
No właśnie, on się właśnie wolno rozpędza, a Dubois jednak no, zaczyna boksować od razu agresywnie do przodu, świetny zasięg rąk, także no ja myślę, że Dubois wygrywa tą walkę przed czasem i to jest mój typ na tą walkę.
A młody może? No ja nie jestem jakimś tam strasznym fanem obu zawodników, a chłopaki młodzi, znaczy ja jestem za tymi młodszymi, nie? No starsi wiadomo, że doświadczenie robi swoje, ale młody ma więcej przed nim i myślę, że będzie bardziej głodny zwycięstwa. A tak jak mówimy, wiek jest za nim, no też bym bardziej stawiał na Dubois, aczkolwiek doświadczenie w ringu, no mówimy doświadczenie, ale 35 lat to nie jest doświadczenie, bo ma tylko 11 walk. A dlatego właśnie Dubois, bo ma w zasadzie, młodszy jest, a ma większe doświadczenie, ma 15 walk, nie?
Dokładnie tak, no świetna, świetna, świetna. Na ringu zawodowym na pewno, na ringu zawodowym na pewno, no Joyce był olimpijczykiem, nie pamiętam, czy Dubois też, no ale no na ringu zawodowym na pewno Dubois ma większe doświadczenie, no bo więcej walk w krótszym czasie.
No właśnie, no. Ale Joyce był olimpijczykiem.
Myślę, że tu Dubois pokaże, tak jak mówiliśmy, tą młodość, agresję i no i pewność siebie.
Agresję. A to jest, agresja jest potrzebna w ringu, co? Spokój jednocześnie z agresją.
Potrzebna. Spokój, agresja.
Spokój z agresją. Także no, ta młodość i doświadczenie mimo wszystko po stronie Dubois, więc ja stawiam tak jak Andrzej w stronę Dubois. Mam nadzieję, że to nam się uda, bo słyszałem, że dosyć sporo ludzi w Polsce Sugeruję się twoimi obstawieniami, bo na ten moment też masz więcej plusów jak minusów w obstawianiu, ok?
Więcej. Ale minus sterują też plusy.
Ale żeby te minusy nie zasłoniły tych plusów, ok? <laughs> Czy na odwrót?
Pozdrawiam Was serdecznie, pamiętajcie, Roy Jones Jr. kontra Tyson w tą sobotę, Las Vegas i Londyn, Anglia, Kalifornia, Staples Center, a ja cały czas Vegas, że to mekka boksu, wybierzemy się.
Nie, gdzie Las Vegas? Kalifornia, Staples Center. My cały ten Vegas tam siedzi w głowie. Cały czas, może dlatego, że może się wybierzemy w końcu. Ta mekka boksu, tak.
A niedługo kolejny vlog z Teksasu, lecę na walkę Spencer Jr. kontra Danny Garcia, stamtąd zobaczycie mojego vloga, może naszego, bo Bogdan.
Bogdana może pojadę jako kamerzysta. Kto wie? <laughs> Przydam się.